Pamiętam kiedyś, za każdym razem kiedy się budziłem, musiałem wyciągać siebie z łóżka, ponieważ normalnie w świecie nie miałem ochoty wstawać. Zawsze czułem się jakoś taki zmęczony i zirytowany w ogóle, że zmuszam się do tego. Następną rzecz, do której zawsze się zmuszałem, była moja poranna rutyna, która miała sprawić, że poczuję się lepiej. Jednak też, tak jak wstawanie, sprawia mi taką ogromną trudność. Zmuszam się do takich rzeczy, jak na przykład robienie krótkiego treningu od razu po przebudzeniu, czyli tam jakieś, nie wiem, szybkie pompki, przysiady i tak dalej, co zawsze nienawidziłem robić. Potem takie rzeczy jak zimny prysznic, medytacja, spacer, pisanie dziennika i tak dalej. Jednak zawsze coś mi przeszkadzało w tym sposobie rozpoczynania mojego dnia. Mimo to, że te nawyki jakoś faktycznie mi pomagały rozpocząć mój dzień bardziej tak pozytywnie i z większą energią, to robiłem to poświęcając przy tym czas, który mogłem przeznaczyć na moje najważniejsze zadanie. Zauważyłem, że z czasem po prostu ta lista rzeczy, które robię od razu z rana, cały czas rośnie i jakby w ogóle się nie kończy. Co sprawiało, że miałem coraz mniej i mniej czasu rano na wykonanie tego jakby najważniejszego zadania, które sobie wyznaczyłem dzień wcześniej. Czy to będzie nauka, nagrywanie na YouTubie, czy inne ważne rzeczy, które chciałem zrobić akurat już z rana, kiedy jestem najbardziej do tego zdolny. I właśnie próbowałem różnych jakichś porannych rutyn, aby to wszystko jakoś zoptymalizować, aż w końcu napotkałem się na pewien film na YouTubie, który mówił o pewnym pomyśle, który jakby nigdy do tej pory nie słyszałem. Mówił mianowicie o całkowitym pozbyciu się czegoś takiego jak twoja poranna rutyna, co początkowo dla mnie wydawało się takie dziwne, ponieważ w tej całej kulturze samorozwoju cały czas głosi się jakby świetność tych porannych rutyn, jakie one są ważne dla ciebie. Dlatego na początku pomyślałem sobie, że to jest jakiś kolejny pomysł dla pracoholików, którzy chcą zmieścić kolejne godziny na pracy. Jednak fakt, że ostatnio mam częsty problem z wstawaniem i ogólnie rozpoczynaniem mojego dnia, sprawił, że ten film mnie jakoś zainteresował. Dowiedziałem się, że sen i stan przepływu, czyli moment, kiedy tracimy poczucie czasu i jesteśmy w pełni pochłonięci na zadaniu, które wykonujemy, są w pewien sposób podobnymi stanami umysłu. I prawdopodobnie to jest z tego powodu, że nasz umysł wydziela podobne fale mózgowe w tym samym czasie, kiedy śpimy i kiedy jesteśmy w tym stanie umysłu. Co jakby ma podobno pomóc Ci przejść właśnie z większą łatwością ten właśnie stan przepływu. Dodatkowym jakby benefitem tej taktyki, którą się dowiedziałem z tego filmu, jest to, że pozwala Ci to skupić się faktycznie na pracy, zamiast spędzać te 2, 3 nawet godziny na poranną rutynę i tracić przez to czas na to, na czym Ci faktycznie jakoś zależy. Pomyślałem sobie, że nie ma sensu poświęcać pracy za czynności, które mają Cię tak naprawdę tylko przygotować do tej pracy, ponieważ to tak jakby całkowicie mija się z celem. Te poranne rutyny i nawyki, które wykonujemy rano, stają się tak jakby naszą główną pracą. Dlatego następnego dnia zrobiłem dokładnie tak, jak było powiedziane w tym filmie. Obudziłem się o 5:30, wyłączam swój budzik, ścielę łóżko i 5 minut później o 5:35 Jestem już przy biurku. Może trochę zmęczony, ale jestem. Zauważyłem, że na początku sprawiało mi to pewną taką trudność, ponieważ dalej czułem się taki trochę senny. Jednak zauważyłem, że już po kilku minutach stałem się bardziej taki już pobudzony. Potem zauważyłem, że mogłem skończyć pracować wcześniej niż zwykle, dzięki czemu miałem jakby więcej czasu na inne aktywności. Odczuwałem jakby też większą satysfakcję z ukończonej pracy, ponieważ faktycznie udało mi się zrobić więcej niż zwykle, co prawdopodobnie było powiązane z tym, że miałem więcej na to czasu. Jak do tej pory myślałem, że jeżeli nie zrobię swojej porannej rutyny, to będę się czuł o wiele gorzej i w ogóle, to zauważyłem, że wcale tak nie jest. Wciąż, nawet po wykonaniu tej pracy, mogę zrobić te wszystkie nawyki, jak zimny prysznic, medytacja, dziennik i tak dalej. Ale nawet nie robiąc tego na początku dnia, czułem się jakby o wiele lepiej. Zauważyłem, że coś już osiągnąłem w dniu i dzięki czemu nabrałem tego pędu, który potem pozwolił mi być bardziej produktywnym w trakcie dnia. I właśnie od tego momentu, za każdym razem, kiedy mam okazję na to, nie mam zajęć z rana, staram się właśnie tak to robić, czyli budzę się, ścielę łóżko i od razu siadam do pracy. I co ciekawe, po kilku dniach jakby stosowania tej taktyki, dzisiaj na przykład też to zrobiłem, przestałem czuć to zmęczenie z rana. Co było dziwne, ponieważ te wszystkie poranne rutyny właśnie mają ci w pewien sposób pomóc czuć się lepiej z rana. A okazało się, że pozbywając się tak naprawdę tego, to mi właśnie pomogło pozbyć się tego zmęczenia od razu po przebudzeniu. Wydaje mi się, że to jest głównie dlatego, że po prostu lubię to, co robię i powiązałem w pewien sposób wstawanie z tym, co lubię, co sprawia, że budzę się z większą chęcią do wstania w ogóle. To było wszystko. Mam nadzieję, że ten film Ci w jakiś sposób pomoże. Możesz zasubskrybować, jeżeli chcesz. To było wszystko. Cześć!